Do tej pory narzekaliśmy na szkołę ze względu na własne młodzieńcze doświadczenia, podchodząc niemal nostalgicznie do tego, co nas wkurzało w szkolnej edukacji. Ale dziś, dziś będzie inaczej.
Dzisiaj będziemy narzekać ze względu też na to, że nasza córka poszła do czwartej klasy i oczywiście zaczął się podział na różne przedmioty. No i jesteśmy świadkami po raz kolejny tego, czego szkoła naucza. Nadal.
Nadal w kontekście jednego z przedmiotów to jest dobre słowo.
Nadal.
Więc podejdziemy trochę z perspektywy Lilki, ale bardziej podejdziemy z perspektywy rodziców, którzy po raz kolejny muszą wchodzić w ten sam materiał, przypominając sobie, jak głupim jest to tworem, to całe szkolnictwo w kształcie, który panuje nam niestety od dziesięcioleci. Dzisiaj źródłem naszej irytacji, takiej potwornej irytacji jest to, że znowu przeczytaliśmy coś, przeczytaliśmy coś, co znowuż daje nadzieję, że przecież ta nauka mogłaby być przyjemna, ta nauka mogłaby być wartościowa, ta nauka mogłaby wnosić naprawdę wiele do życia młodego człowieka. Przeczytaliśmy trzeci tom, trzeci komiks serii o detektywie Wróblu, autorstwa Tomasza Samojlika i Adama Wajraka. Arcymądre komiksy dla dzieciaków. One akurat skupiają się tutaj na ptaszkach i na zagadkach detektywistycznych, ale nie dajcie się zwieść pozorom, bo te komiksy poruszają najróżniejsze fajne tematy. Tom pierwszy, Złamane pióro, dotyka tematu tego, jak ptaki odnajdują się albo nie odnajdują w mieście, jak ptaki zaadaptowały się lub nie do życia w naszej ludzkiej codzienności i wśród naszej społeczności. Drugi tom, Struty Dziób, tłumaczy, jak bardzo my szkodzimy tym biednym zwierzętom swoją nieodpowiedzialnością i niewiedzą, niewiedzą, zaraz do tej niewiedzy dojdziemy. No i wreszcie tom trzeci tłumaczy nam, w jaki sposób świat się zmienia, w jaki sposób nasza rzeczywistość ulega przemianom za sprawą pojawiania się inwazyjnych i nie tylko inwazyjnych gatunków, jak zmienia się nasze środowisko. I zaraz będziemy o tym mówić, ale wróćmy do tejże szkoły.
Znaczy ja powiem tak, no szkoła powinna jednak przejrzeć te swoje materiały, które, które dzieciom serwuje, bo niektóre to już są naprawdę zaściankowe i nieaktualne, bardzo nieaktualne, czego dowiedzieliśmy się właśnie w pierwszym miesiącu szkoły czwartej klasy. I już na tym etapie są nieaktualne informacje, które nas dobiły, jak to czytaliśmy.
Tak, hit informatyki. Informatyka, czyli dział, który bardzo intensywnie i szybko się zmienia. Tymczasem, co stanowi część komputera wedle informatyka naszej córki? Napęd C D D V D.
Wskażcie mi komputer z integralnym napędem C D, D V D, który można dziś kupić w sklepie.
Znaczy są, jeśli...
No tak, starość sprzed stu lat.
A, można kupić, no. Ale nadal istnieją.
Już nawet napędy Blu-ray wyszły, bo przecież mamy napędy zewnętrzne. Ale to jest nic, kochani. To jest totalnie naprawdę nic, bo hitem informatyki jest zestaw, to co składa się na zestaw komputerowy.
Jest to jednostka centralna, monitor, myszka, klawiatura, prąd oraz człowiek. Jakbyście nie wiedzieli. Prąd i człowiek to jest hit.
Tego uczy nasza szkoła i dla nas to nie jest nic nadzwyczajnego, że szkoła uczy głupot, choć teraz widzimy, jak bardzo intensywnie tych głupot szkoła uczy. Widzimy, jak bardzo nieżyciowe jest to mm, nauczanie i tak naprawdę możesz wiedzieć, czym jest widnokrąg, możesz opisać doświadczenie, a tak,
Czym jest doświadczenie, czym jest obserwacja? Obserwacja.
ale z drugiej strony na przykład nie dowiesz się ze szkoły, jak rozróżnić dane ptaki i czym je karmić, jak wspomagać je podczas srogiej zimy.
Ja bym powiedziała, czym nie karmić ptaków. To jest ważniejsze w przypadku człowieka, czym ptaków nie karmić, a nie czym je karmić.
Albo tak,
Bo one sobie same znajdują jedzenie.
najważniejsze, nie szkodzić.
No, a człowiek chce zawsze pomóc, no ale zawsze no, kończy to źle. Znaczy zazwyczaj.
Ja zadaję sobie pytanie i to pytanie zadaję sobie, daj mi jedną, ty trzymaj dwie. To pytanie zadaję sobie po tym trzecim tomie, yy, zwłaszcza, dlaczego, jeżeli szkoła ma tak wielkie znaczenie, skoro my wysyłamy nasze dzieci pod opiekę nauczycieli, dlaczego szkoła nie może faktycznie zainteresować? Dlaczego z definicji to muszą być regułki, regułki, których uczysz się nagminnie? Nasza Lilka ma kartkówkę za kartkówką, sprawdzian za sprawdzianem. Do tej pory, nie wiem, już z siedem, osiem, jak nie więcej, już miała zaliczeń różnego typu.
Jak nie więcej.
Definicja za definicją. Dziecko nie jest w stanie przyswoić wiedzy, dziecko musi ją wykuć na blachę, bo nie da rady w takim tempie przyswoić jakiejkolwiek nauki.
Tak, no bo ona nauczy się ładnie, zda, a co z tego, że za tydzień już nie pamięta połowy z tego.
Ja dzisiaj nie będę narzekał na lektury szkolne, umówmy się, to jest temat na inny wywód i ten wywód też musimy sobie odświeżyć, bo też troszkę nasze podejście się zmieniło. Ja nigdy takich rzeczy nie mówię, ale dla mnie Detektyw Wróbel to jest murowany kandydat na lekturę szkolną. Na lekturę szkolną, która będzie uczyć, bo tu jest nauki naprawdę dużo. Tomasz Samojlik, Adam Wajrak odwalili tu naprawdę kawał świetnej roboty w każdym, w każdym z tych tomów. Ta nauka jest podana w bardzo przystępny, przezabawny sposób. I dodam więcej, skoro i tak my rodzice potem z tym dzieckiem ślęczymy nad materiałami, to ja wolę nad takimi materiałami, bo to są nawet żarty, których dziecko może nie zrozumie, dla których, które dla dziecka pozostaną po prostu zabawnymi słówkami, a rodzic będzie miał kontekst.
Tak.
Co czytaczowo odnalazłaś tu?
pięćdziesiąt twarzy Grey i trzysta sześćdziesiąt pięć dni. Czego czytacz nie zauważył, nie wiem dlaczego.
Bo jestem za młody i zbyt niewinny, żeby takie rzeczy dostrzegać.
<laughs> Tak, bo ty nie czytałeś i ty nie rozumiesz i nie wiesz, nie kojarzysz, tak?
Ja nie wiem, co tam się działo, co tam chodziło.
W każdym razie, no tutaj jest dla rodziców też kilka takich smaczków się znajdzie. Yy, No, żeby może faktycznie, jak z dzieckiem siądzie nad tym komiksem, powieścią graficzną, to żeby dla każdego było coś dobrego. Oprócz tej wiedzy, to jeszcze coś takiego, co sprawi, że, <laughs> że rodzic zapamięta daną pozycję.
To jest batonik wśród rzeczy naukowych. Po prostu dziecko to pochłania jak czekoladę i dziecko się tym cieszy.
Tak. Znaczy to...
Dlaczego nauka nie może tak wyglądać?
Bo byłaby zbyt przyjemna.
Ma z definicji nie może.
Nie może być przyjemna, bo nauka to praca, a może to przygotowuje już do życia w dorosłości, że praca nie ma sprawiać ci przyjemności, masz po prostu odbębnić, zarobić na życie i odpoczywać sobie, relaksować się, cieszyć życiem poza pracą.
Nie. A może, może właśnie, może właśnie tu masz rację, że szkoła nie ma nas nauczyć życia, nie ma nas przystosować do tego życia, tylko ma nas wepchnąć w tę normę kultury zapierdolu.
Przyzwyczaja właśnie. Tak. Tak to wygląda.
Bo ja nie widzę tutaj innej możliwości, bo temu służy szkoła, przynajmniej na podstawie tego, co widzimy, tego, co szkoła naucza. Okej jest dla mnie, że szkoła ma spróbować rozpalić jak najwięcej zainteresowań. Ma pokazać jak najwięcej aspektów różnych przedmiotów, różnych nauk. Ale gdzie tu jest ten czas, ta szansa na rozpalenie jakiejkolwiek nitki zainteresowania?
No nie ma czasu, bo trzeba się uczyć na sprawdzian.
Trzeba zakuć.
Trzeba zakuć.
Zdać i zapomnieć.
Już w czwartej klasie. To jest straszne.
Już w czwartej klasie.
Teraz na razie są te przyjemne, te łatwe rzeczy.
Mm, bardzo.
Coś, a ja czuję, że po prostu w starszych klasach ja nie podołam, żeby Lilce pomóc w czymkolwiek. Boję się tego naprawdę, że i ona będzie na tym cierpiała też z tego powodu.
Szkoła musi przejść rewolucję, szkoła musi przejść przemiany, szkoła musi zrozumieć, że nauka poprzez zabawę jest czymś naprawdę wartościowym. Ja nie pojmuję, nie jestem w stanie zrozumieć, ale ja za głupi jestem, ja nie mam wyższego wykształcenia, ale ja nie pojmuję, dlaczego chodząc na lekcję przyrody, ta przyroda odbywa się, zwłaszcza w ciepłych jeszcze miesiącach, w zamkniętej klasie. Dlaczego nie można wyjść na zewnątrz? Ten komiks jest bardzo bliski temu, co przy naszej szkole się dzieje.
Tak.
Bo jedną z bohaterek tego komiksu jest modliszka.
Którą znaleźliśmy w drodze do przedszkola we wrześniu.
I do szkoły, no szkoła z przedszkolem połączone.
I do szkoły.
Dlaczego więc lekcji nie zorganizować w taki sposób, żeby faktycznie dzieciakom pokazać coś wartościowego, wyjść przed tę szkołę, odnaleźć modliszkę czy inne stworzenia, które tam są i wytłumaczyć, co to znaczy, że tych zwierząt kiedyś tu nie było, teraz są, czy są one gatunkiem inwazyjnym. Może nie powinienem się tym chwalić, bo nie ma czym się chwalić, to jest niewiedza, skrajna niewiedza, ale ja bardzo wielu rzeczy dowiaduję się z detektywa Wróbla.
Tak. Ja na przykład nie wiedziałam, czym tak naprawdę jest yy, gatunek inwazyjny.
Ja też nie.
I dopiero ty mi powiedziałeś, jako pierwszy, że przeczytałeś Wróbla, to mi naprostowałeś i ja sobie uzupełniałam tą wiedzę, czytając po prostu.
Tak samo drugi tom wyjaśnił w sposób bardzo przystępny, logiczny i no, nie pozostawiający żadnych złudzeń, O co chodzi z tym dokarmianiem ptaków?
Łopatologiczny. Tak. I dlaczego nie może być, nie mogą być dokarmiane chlebem?
Ale to też nie tylko chodzi o dokarmianie, ale też chodzi o pozbywanie się utylizacji naszych resztek. Dlaczego musimy na to uważać? Bo możemy zaszkodzić. Uczymy się w szkole o sprawach daleko wychodzących ponad nasze jestestwo i ponad to, co my możemy w danej chwili zrobić, ale nie uczymy się o tym, co jest wokół. I to jest straszne, to jest przykre. Ja już nie będę tutaj mówił, że szkoła powinna uczyć, nie wiem, wkręcenia klamki, wymiany żarówki czy drobnych napraw domowych, rzeczy, rzeczy użytecznych.
A dlaczego nie? Od tego masz technikę na przykład. A po co ci uczyć się pisma technicznego na przykład?
No, zgadzam się, ale już mówię, już tak daleko nie wychodzę, bo to już wchodziłoby po prostu w ideał szkolnictwa. Ale na litość boską wystarczyłoby wziąć komiks, krótki komiks i naprawdę przekazać potężną dawkę ważnej, wartościowej wiedzy.
Tym bardziej, że dzieciaki są w takim wieku, y, oczywiście dzieciaki, do których jest skierowany ten komiks, że jeszcze są chłonne jak gąbka. Więc to jest czas, żeby jeszcze je zachwycać, zainteresować, żeby faktycznie była szansa, że one czymkolwiek się zainteresują, jeśli chodzi o szkołę i różne dziedziny, które mogłyby potem kontynuować w swoim życiu.
Nie ukrywajmy, to też nie jest tylko wina podstawy programowej, bo podstawa programowa, że jest zła, to możemy powtarzać w nieskończoność, ale to też jest wina tego, jak szkolnictwo wygląda. Dzieciaki są uczone w gruncie rzeczy przez ludzi, którzy są już wyczerpani, wyzuci z jakiejkolwiek chęci i energii. Ludzi, którzy, no, umówmy się, zarabiają dużo poniżej tego, co powinni zarabiać. Według mnie nauczyciel to powinna być profesja najlepiej opłacana. Dlaczego? Bo my posyłamy dziecko, które pod opieką tego nauczyciela spędzi kilka lat. My posyłamy dziecko i całą jego przyszłość tak naprawdę, sporą część tej przyszłości, wiedzy, umiejętności, które nabędzie, zrzucamy na człowieka, który może być totalnie wypalony. Gdyby nauczyciel był intratną pozycją, zarabiał naprawdę solidne pieniądze, to ludzie biliby się o to, żeby być nauczycielem i wtedy mogliby pracować ci najlepsi, najbardziej energiczni, ci, którzy mogą najwięcej dobrego wnieść. Tylko to trzeba cały system zmienić.
Wiesz, ale to też jest, wiesz, nawet jeśli mamy tutaj bardzo, <clears throat> bardzo żywiołowych nauczycieli, tych, którzy chcą cokolwiek robić, to czasami im czas i warunki nie pozwalają na to.
Oczywiście, dlatego podstawa programowa jest zła.
I to jest, i to jest, <clears throat> i to jest właśnie dla nich ten wielki ból, bo oni by chcieli, ale nie mogą, bo jak nie zrobią podstawy programowej, no to to jest już yy, sposobność, żeby ich po prostu wyrzucić. Więc wiesz, to, się, to jest takie zamknięte koło, bo oni, większość z nich, tych młodych zwłaszcza, bo oni są najbardziej ambitni, chcieliby, ale nie mogą.
Ja boję się, że my nic z tym nie robimy. My możemy w domu starać się, tylko że to jest walka z wiatrakami, bo chcieliśmy, żeby Lilka przeczytała Detektywa Wróbla, chcieliśmy, żeby z nami opowiedziała o tym komiksie. Problem polegał na tym, że nie mogła tego zrobić.
Bo nie miała czasu.
Pomiędzy sprawdzianem z z angielskiego i sprawdzianem z przyrody, jeszcze nauka informatyki. Dziękuję. Dlatego wydaje mi się, że to jest najważniejsza rzecz w dzisiejszym materiale, żeby patrzeć na to i zdajemy sobie sprawę już na własnej skórze, jak trudne to jest, jak trudne jest podsuwanie dziecku wartościowych rzeczy. My mamy coś ultrawartościowego. Ja się obawiam, że my nie będziemy mieli sposobności, żeby to łagodnie podsunąć.
No nie, bo ona będzie umęczona całym tygodniem nauki, pracy i tak dalej.
My patronujemy tej serii od samego początku i nie wiem, czy kiedykolwiek byłem bardziej dumny z naszych patronatów.
Tak, tak, to jest coś, czym możemy się pochwalić, nigdy nie będziemy żałować, że się pod tym podpisaliśmy.
Nigdy w życiu. To jest po prostu jedna z najbardziej wartościowych rzeczy, jakie kiedykolwiek promowaliśmy na tym kanale, jakie kiedykolwiek pokazywaliśmy. Mówimy to z perspektywy rodziców, którzy fantastycznie bawią się, z perspektywy ludzi, którzy też czerpią z tego jakąś wiedzę.
Tak, nadal.
I umówmy się, to jest napisane w taki sposób i tak narysowane, że dzieciaki po prostu będą się zaśmiewać.
Starzy ludzie.
Gdyby świat był idealny, a szkoła nie była tak do dupy, to Tomasz Samojlik i Adam Wajrak nie mieliby kiedy pisać swoich rzeczy, bo byliby cały czas zapraszani do szkół.
No pewnie tak.
Ta pasja, ta wiedza, to podejście do młodego człowieka, jakim oni dysponują, to jest coś po prostu nieocenionego. Dlatego, kochani, jeżeli macie okazję, podsuńcie detektywa Wróbla. To nie dotyczy jakichś rzeczy i tematów wydumanych. To dotyczy rzeczywistości, która jest wokół nas.
Sprawy codzienne,
Tak, i tych małych milusińskich, których codziennie mijamy, na których być może nie zwracamy uwagi.
których słyszymy.
A kiedy już zwracamy uwagę, to bądźmy pewni, że zwracamy w odpowiedni sposób, żeby nie, przede wszystkim nie zaszkodzić. Do zobaczenia.
Cześć.
Hej.